Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Najbardziej obrzydliwe rzeczy znalezione w jedzeniu. Stare powiedzenie mówi, że jesteś tym, co jesz. Dlatego wielu z nas bardzo uważnie dobiera to, co trafia na ich talerze. Zapewniam Was, że po obejrzeniu tego materiału zaczniecie dużo dokładniej sprawdzać, co faktycznie się na tych talerzach znajduje. W czasach, gdy przemysł spożywczy rozwija się w zawrotnym tempie, a globalizacja umożliwia dostęp do różnorodnych produktów z całego świata, kwestia bezpieczeństwa żywności staje się coraz bardziej paląca. Mimo zaawansowanych technologii i rygorystycznych norm sanitarnych zdarzają się przypadki, które budzą grozę i obrzydzenie. Przedstawiamy zestawienie 10 najbardziej szokujących i odrażających znalezisk w jedzeniu i napojach, które zostały udokumentowane w ostatnich latach. Numer 10. Pewien Tajlandczyk dokonał niespodziewanego odkrycia podczas jedzenia lodów na patyku o smaku czarnej fasoli. Zauważył bowiem, że w środku znajduje się coś, co początkowo przypominało oko. Po chwili jednak wraz z stopnieniem loda okazało się, że był to wąż, prawdopodobnie młody wężolot, który występuje w południowo-wschodniej Azji, w tym w Tajlandii. Dorosłe osobniki osiągają długość od 70 do 130 cm, ale w lodzie prawdopodobnie znajdowało się młode, które mierzyło około 20 cm. Do tej pory nie udało się ustalić, która firma odpowiada za produkcję tego kontrowersyjnego deseru. Numer 9. W niektórych rejonach świata karaluchy są prawdziwym przysmakiem. Mogą one być smażone, duszone z sosami i dodatkami, a nawet spożywane żywcem. Zapewne jednak nie o takim posiłku myślał pewien mężczyzna, który podczas jedzenia przekąski z chrupiącymi sardelami zauważył, że jeden z kawałków wygląda nieco inaczej. Po dokładniejszym przyjrzeniu się odkrył, że to martwy karaluch pokryty sezamem. Numer 8. W Wielkiej Brytanii cierpiąca na arachnofobię kobieta w burgerze zakupionym w McDonaldzie znalazła pająka. Do zdarzenia doszło 10 grudnia 2020 roku. Panicznie bojącej się pająków 29-latce natychmiast odebrało apetyt. Przez kolejne 3 dni nie mogła się otrząsnąć. Wściekła kobieta wysłała e-mail ze skargą do McDonald's. Po 9 dniach sieć zaoferowała jej w ramach zadośćuczynienia kupon restauracyjny o wartości 15 funtów. Rozgoryczona klientka oczywiście odrzuciła tę formę rekompensaty, zarzekając się, że już nigdy nic w tej sieci nie zje.
Ostatecznie głos zabrał rzecznik prasowy McDonald's, przepraszając za zaistniałą sytuację i opóźnienie w odesłaniu klientce odpowiedzi. Dodał również, że kupon restauracyjny został wysłany w geście dobrej woli i nie miał na celu obrazić kobiety. Numer 7. W Australii pewna rodzina oskarżyła personel popularnego pubu o dodanie swoich odchodów do zamówionych lodów. Miała to być zemsta na małżeństwie, które wcześniej skarżyło się na zbyt głośne imprezy w lokalu. Mężczyzna wraz z żoną pochorowali się po zjedzeniu tych lodów, ale kucharze z pubu nie przyznają się do winy. Śledztwo wykazało faktyczną obecność kawałków kału w deserze, a sprawa trafiła do sądu. Wyrok nie został jeszcze ogłoszony. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer 6. W Subwayu możesz wybrać różne dodatki do swojej kanapki. Oliwki, ser, warzywa, ale nóż? To już chyba zbyt ostra przyprawa, nie sądzicie? A jednak w 2008 roku 26-letni John Agnesini, klient Subwaya w Nowym Jorku, zamówił kanapkę Cold Cut Trio. Gdy zaczął ją jeść, w środku odkrył 18-centymetrowy nóż. Teraz w sądzie domaga się od sieci restauracji odszkodowania w wysokości 1 miliona dolarów. Numer 5. W Wielkiej Brytanii pewien mężczyzna w bochenku chleba zakupionym w supermarkecie znalazł martwą mysz. Sprawa wywołała powszechne oburzenie i została szeroko nagłośniona w mediach. Numer 4. Mieszkaniec Bostonu zakupił opakowanie winogron w sklepie Whole Foods Market. Po otwarciu opakowania zauważył, że coś się w środku rusza. Przy bliższych oględzinach okazało się, że znalazł tam żywego i niebezpiecznego pająka, czarną wdowę. Zaalarmowany sklep natychmiast wycofał całą partię produktu ze sprzedaży. Numer 3. Fred Denegri z Florydy podczas lipcowego grillowania w ogródku otworzył puszkę dietetycznej Pepsi. Po wypiciu kilku łyków poczuł coś dziwnego i wylał zawartość puszki do zlewu, odkrywając dziwny obiekt, który utknął w środku. Sprawa została zgłoszona do FDA, która stwierdziła, że w środku puszki znajdowała się żaba lub ropucha. Kontrola linii produkcyjnej w fabryce w Orlando, z której pochodziła feralna puszka, nie dała odpowiedzi, kiedy i w jaki sposób ta dziwna wkładka znalazła się w opakowaniu. Numer 2. W 2002 roku klientka restauracji McCormick & Schmick's w Kalifornii znalazła w swojej zupie z owoców morza coś, co początkowo uznała za wyjątkowo gumowaty kawałek kalmara lub małży. Jednak po wypluciu na serwetkę odkryła, że to, czego nie mogła przerzuć, to prezerwatywa. Klientka oddała sprawę do sądu i oczywiście wygrała.
Numer 1. W 2005 roku niejaki Clarence Stowers z Illinois zakupił deser w lodziarni Cole's Frozen Custard. Podczas konsumpcji natrafił na coś, co uznał za kawałek jakiegoś słodycza. Początkowo próbował to przerzuć, ale wyczuł, że coś jest nie tak i po chwili wypluł. Zaniepokojony postanowił opłukać znalezisko pod wodą. Po dokładniejszym zbadaniu okazało się, że to fragment ludzkiego palca. Okazało się, że jeden z pracowników faktycznie przypadkowo odciął sobie spory kawałek palca, a inny przez nieuwagę strącił go wprost do przygotowywanego deseru. Smacznego! Przedstawione tutaj przypadki pokazują, że mimo postępu technologicznego i zaawansowanych systemów kontroli jakości, wciąż dochodzi do rażących zaniedbań w przemyśle spożywczym, które niejednokrotnie narażają klientów na realne niebezpieczeństwo. Czasem jest to przypadek, czasem luka w systemie zabezpieczeń, a czasem złośliwość czy zła wola pracownika.
Siema, Kuba! Po co leżysz na podłodze?
Nieważne. Słuchaj, Siwy, dodajesz coś od siebie do tego sosu? Wiesz, co mam na myśli?
Nie.
Szkoda.
Ale czasem lejemy z kumplem do frytek.
Dlatego bądźcie czujni w trakcie posiłku, nigdy nie wkurzajcie obsługi w knajpie, w której zamierzacie jeść i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, abyście nie przegapili naszych kolejnych filmów.